Cena jest już od 4348 zł za metr kwadratowy. Odbiór jest już od czerwca 2025 roku. Plusów jest jednak dużo więcej. Liczne tereny rekreacyjne w okolicy są idealne na spacery czy wyprawy rowerowe. To osiedle zlokalizowane jest jedynie 15 km od Wrocławia. Inwestycja położona jest w okolicy Parku Krajobrazowego Doliny Bystrzycy. Zapewnia ciszę i spokój, jednocześnie korzyści płynące z bliskości miasta. Sklepy i punkty usługowe znajdują się w odległości do 5 km. Nie tylko poprawiają jakość życia, ale także stwarzają doskonałe warunki do relaksu i wypoczynku. Kameralna zabudowa, cisza i spokój to gwarancja komfortowego życia w zgodzie z naturą. Same mieszkania także posiadają wiele plusów, to nie tylko świetna lokalizacja. Nowoczesne budynki zaprojektowano z myślą o Twojej wygodzie i wyposażono w najnowsze rozwiązania technologiczne. Możesz wybrać mieszkanie na dolnej lub górnej kondygnacji, a nawet cały dom dostosowany do Twoich potrzeb. Każde mieszkanie wyposażone jest w gazowy piec dwufunkcyjny zapewniający niezależność i oszczędność. Do każdego mieszkania przynależy ogródek, idealny do relaksu na świeżym powietrzu. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej omegabuildings.pl lub u naszych konsultantów.